Ona nie tylko je czytała. W głosie Natalki słychać lekceważenie. Jej nazwisko pojawia się w tych książkach. W, jak to się mówi, podziękowaniach dla Peggy z wyrazami wdzięczności. W jednej nawet autor napisał: dzięki za zbrodnie. Dzięki za zbrodnie? A teraz sama została zamordowana. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny lipcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Mamy lato, mamy wakacje, więc kontynuujemy nasze literackie podróże i dzisiaj, słuchajcie, zabieram Was na wybrzeże, wybrzeże Wielkiej Brytanii, a dokładnie do miasteczka Shoreham, w którym, uwaga, uwaga, panoszy się zbrodnia. Będzie to kryminał leciuchny, beztroski, bardzo wakacyjny w brytyjskim klimacie, ale przede wszystkim niekrwawy, lecz z zagadką jak ta lala. Przed Wami PS Dzięki za zbrodnie. Elly Griffiths, wielkobukowy patronat, który recenzuje dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Albatros. I od razu dwie sprawy, a mianowicie pierwsza, tak, to jest właśnie ta sama Elly Griffiths. Elly Griffiths, która już nas w tym roku zachwyciła swoją powieścią Puste jest piekło. A druga sprawa jest taka, że tak, tutaj również tematem przewodnim są książki. Ba, tutaj słuchajcie, wszystko kręci się wokół książek. No i będziecie też przednio się bawić, rozwiązując tę zagadkę. Peggy była niezastąpiona, jeśli chodzi o wymyślanie drastycznych sposobów uśmiercania ludzi. Potrafiła też wymyślić intrygę. Podsunęła mi pomysły na kilka fabuł. Zaczęło się to od żartu, a potem stało się naszą tradycją. Zawsze wysyłałem jej swój nowy kryminał przed złożeniem go w wydawnictwie, a potem wymieniałem ją w podziękowaniach. Peggy Smith nie żyje. Tak, być może miała już 90 lat, czasami też zapominała brać swoich leków, ale no nie zanosiło się u niej jeszcze na śmierć. Przynajmniej tak twierdzi jej opiekunka Natalka, która ze swoimi podejrzeniami przychodzi na posterunek policji do detektyw Harbinger Kaur. Czy to możliwe, że Peggy Smith została zamordowana? Coś musi być na rzeczy. A to dlatego, że starsza pani miała całą biblioteczkę pełną opowieści kryminalnych, opowieści o zbrodni. Ba, były to dedykowane jej właśnie kryminały. Co więcej, starsza pani, słuchajcie, dostawała pogróżki od jakiegoś czasu, ale przede wszystkim Peggy Smith była konsultantką do spraw zbrodni. Konsultantką, która swoje usługi oferowała właśnie autorom kryminałów. Ale to też jeszcze nie wszystko, dlatego że śmierć Peggy to jest dopiero początek.
To całe czytanie, rzuca Neil. Niedługo wstąpisz do klubu książki, Harbinger. Jeśli do tego dojdzie, będziesz mógł mnie zastrzelić. Masz moje pozwolenie. I zaczniemy, słuchajcie, dzisiaj od kontrastu, od porównania. Kto pamięta powieść Puste jest piekło, o której zresztą opowiadałam już w tym roku, a która należy do najlepszych książek również 2023 roku do tej pory, to słuchajcie, pamiętacie z pewnością, że jest to powieść gotycyzująca, nawiązująca nastrojem do powieści Dark Academia. Co więcej, to jest również powieść, która czerpała garściami z powieści grozy. Było mrocznie, było niepokojąco, było tak ciężko i klaustrofobicznie. Co więcej, mieliśmy też tutaj jakieś zjawy, jakieś duchy, takie właśnie nawiązania horrorowe. No i przeszłość tajemniczego pisarza. W odróżnieniu PS Dzięki za zbrodnie to, słuchajcie, jest kryminał świetlisty i przejrzysty, skąpany, słuchajcie, w nadmorskiej bryzie i takim jasnym świetle. Mamy tutaj wręcz taką otwartą przestrzeń właśnie w kontraście do zamkniętych korytarzy szkolnych z Puste jest piekło. To, co natomiast łączy obie książki, to są właśnie książki. Nie inaczej. Książki, sekrety pisarzy, tajemnice wokół ich powstania. Wszystko to, co z pisarstwem i pisaniem książek jest związane. A co samo w sobie może być również świetną podstawą do zbrodni i opowieści do zbrodni oczywiście. Tym razem, słuchajcie, w PS Dzięki za zbrodnie Elly Griffiths bryluje w tworzeniu takiego beztroskiego, lekkiego, bardzo naturalnego portretu brytyjskiego nadmorskiego miasteczka. PS Dzięki za zbrodnie to jest właśnie opowieść lekka, pozbawiona krwawych i makabrycznych opisów, nastrojem nawiązująca i klimatem do kryminałów o pannie Marple, pióra Agathy Christie. Zresztą, no właśnie, to nie jest przypadek, dlatego że koncept PS Dzięki za zbrodnie to jest taka panna Marple, ale à rebours, czyli odwrócona, dlatego że wszystko nam się tutaj zaczyna od śmierci starszej, błyskotliwej pani. No właśnie, starsza, błyskotliwa dama o duszy detektywa umiera. Natomiast za rozwiązywanie zagadki jej zbrodni potencjalnej bierze się zupełnie nieprzygotowane na tę okazję towarzystwo. Bohaterowie są tutaj i dociekliwi, i bardzo charakterystyczni. To jest taka trójka właśnie bardzo charakterystycznych postaci, plus nasza pani detektyw, którą znamy już z Puste jest piekło. Oni są pełni takich dobrych intencji i też również pełni takiego czarnego brytyjskiego humoru. I oni, słuchajcie, wszyscy zanurzają się w świat literatury gatunkowej.
W świat, który wszystkie te swoje grzeszki, te swoje ciemne sprawki, on je ukrywa za pozorami takiego ułożenia i spokoju. I to nie od dziś, tylko tak od początku swojego istnienia. Bo tutaj również mamy ten powrót do przeszłości, do złotej ery kryminału. No i cóż, słuchajcie, tutaj wszyscy mają swoje tajemnice, bez względu na to, czy jesteś bestsellerowym autorem opowieści o zbrodni, czy starszą panią, która swoje dni ostatnie spędzała gapiąc się właśnie za okno swojego pokoju. P.S. Dzięki za zbrodnie jest fantastyczną lekturą, jeżeli mówimy właśnie też o takim wakacyjnym relaksie, o takim odpoczynku przy książce, o książce, która jest niezobowiązująca, lekka i jednocześnie bardzo wciągająca. To jest taki kryminał kryminał. Elly Griffiths zadbała o to, żeby przyciągnąć naszą uwagę od początku i trzyma ją, ale jednocześnie sprawia nam masę radości. Nie epatuje tutaj przemocą, nie epatuje agresją. Akcja rozwija się niespiesznie, ale za to bardzo satysfakcjonująco, a całą akcję też właśnie podglądamy z perspektywy kilku osób. Ta narracja właśnie zmienia się i dzięki temu możemy nabrać dystansu i innej perspektywy na różne sprawy. No i właśnie sama zagadka. Sama zagadka potencjalnej zbrodni, zagadka kryminalna jest, słuchajcie, zagadką bardzo satysfakcjonującą i dzięki niej możemy właśnie zajrzeć za kulisy i zarówno tego współczesnego światka literackiego, ale również tego sprzed lat. Czytelnik kończy opowieść i nasycony, i zadowolony, taki rozleniwiony i myślę, że o to właśnie też chodzi, kiedy sięgamy po literaturę gatunkową, kiedy sięgamy właśnie po takie niezobowiązujące kryminały. P.S. Dzięki za zbrodnie Elly Griffiths dla Was, kochani, do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem Albatros. Natomiast pytanie konkursowe brzmi: podrzućcie swoją ulubioną kryminalną opowieść. Może to być książka, może to być serial, może to być film. Opowieść zbrodnicza, taką, którą polecacie zarówno mi, jak i sobie nawzajem. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawiają się i w opisie pod filmem, i też w poście, który jest dedykowany na społecznościach YouTube. Taki post pojawia się co kilka tygodni. Elly Griffiths całkowicie w tym roku ujęła moje serce. Słuchajcie, Puste jest piekło jest fenomenalną, właśnie taką gotycyzującą powieścią, takim trochę właśnie thrillerem Dark Academia, taką powieścią, która zabiera nas trochę w taki mrok. No właśnie mamy tutaj i tę grozę, i tę tajemnicę autora grozy. Tutaj natomiast jest właśnie taka świetlista przestrzeń, wręcz taka otwarta, właśnie ta morska bryza, takie brytyjskie miasteczko i zupełnie inne postacie. I ogromnie podoba mi się ten kontrast, że te powieści są zupełnie do siebie tak naprawdę niepodobne, ale są podobne w jednym i to, co je łączy, to są oczywiście książki.
Ja właśnie uwielbiam nawiązania literackie, uwielbiam nawiązania do książek. A w PS Dzięki za zbrodnie ogromnie podoba mi się to zajrzenie za kulisy właśnie tego światka literackiego, który niewiele <laughs> się zmienił z tym biegiem lat, słuchajcie. To się zresztą przekonacie. Jest tutaj również prześwietny motyw takich pocztówek, które niosą ze sobą właśnie zagrożenie i pocztówek z pogróżkami. Te pocztówki to jest świetna w ogóle sprawa, bo sami zobaczycie i przekonacie się, o co z tymi pocztówkami chodzi. Ale te pocztówki to jest też bardzo dobry motyw i on jest mi dość mocno bliski zresztą. No ale to musicie właśnie przeczytać, żeby zrozumieć dlaczego. Elly Griffiths operuje tutaj też takim humorem brytyjskim. Właśnie mówię, całość jest lekka, bardzo taka marplowa. Panna Marple, nie? To więc marplowa. Taka, no, pozbawiona takich ostrych kantów, pozbawiona takiego mroku. No tak jak mówię, ta powieść jest świetlista, pomimo tego, że jest opowieścią o zbrodni i niesie ze sobą masę, masę frajdy i właśnie takich wakacyjnych wrażeń, a przynajmniej ja mam takie wrażenie i myślę, że spodoba Wam się. Szczególnie właśnie teraz, w takim letnim okresie, takiej czytelniczej również beztroski. Polecam Wam najserdeczniej. Jeśli jeszcze nie czytaliście Puste jest piekło, to koniecznie, koniecznie nadrabiajcie zaległości. No i mam nadzieję, że u nas również wyjdzie trzeci tom tej serii, dlatego że to, co jeszcze łączy te książki, to jest detektyw Harbinder Kaur, pani detektyw, która również ma tutaj swoją historię, swoją własną osobistą historię, jakby mierzy się z własnymi problemami i z własnymi... No właśnie, to musicie, słuchajcie, musicie również ją poznać, bo ja nie chcę tutaj niczego spoilerować, ale tutaj również jest jej historia. Można te książki czytać bez kolejności i również będziecie się świetnie bawić, bo tutaj nie ma tak w zasadzie żadnych spoilerów. O, no właśnie. Słuchajcie, dzięki za zbrodnie, PS, dzięki za zbrodnie, Puste jest piekło, Elly Griffiths. Polecam Wam najserdeczniej również na to letnie zaczytanie. Czytajcie i bawcie się dobrze, taki brytyjski kryminał dobrze robi na głowę. O, <laughs> czytajcie również na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia, pa pa!